Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Okiem Sznaucera. Dzisiaj zaprezentuję Wam, jak nauczyć Waszego psa czołgania się. Do nauki tej sztuczki, jak i każdej innej, będziecie potrzebować smakołyków. Ważne jest, aby nie były one zbyt duże, żeby pies nie rozpraszał się podczas zbyt długiego jedzenia ich, ale nie mogą być też mikroskopijne, ponieważ pies mógłby się nimi zakrztusić. Oprócz tego Wasz pies musi mieć opanowane warowanie, którego naukę przedstawiłam w jednym z poprzednich tutoriali. Przy nauce czołgania ważne jest także podłoże, na którym będziecie trenować. Wasz pies na pewno chętniej będzie czołgał się po miękkim dywanie bądź trawie niż po betonie. Ok, to zaczynamy. Na początek przywołujemy do siebie psa. Ważne jest, abyśmy zawsze robili to entuzjastycznym głosem, ponieważ jeżeli będziemy krzyczeć bądź się złościć, to nasz pupil, chcąc nas uspokoić, będzie się jeszcze bardziej ociągał albo wcale do nas nie przyjdzie. Prosimy psa o warowanie. Waruj. Pokazujemy mu smakołyk, a gdy zacznie się nim interesować, to bardzo powoli przesuwamy go po ziemi. Lunka, czołga się. Czołgaj, czołgaj. Dobry pies. W początkowych etapach nagradzamy psa nawet za samo wyciągnięcie szyi do przodu, a w kolejnych za zrobienie jednego kroku, potem drugiego, trzeciego itd., itd. Najczęstszym problemem, z jakim możecie się spotkać podczas nauki tej komendy, będzie to, że przy przesuwaniu ręki wasz pies się podnosi i jest to spowodowane prawdopodobnie tym, że zbyt szybko przesuwacie smakołyk. Na początku musicie to robić naprawdę bardzo powoli. Oprócz tego może jeszcze wystąpić taka sytuacja, że wasz pies w ogóle nie będzie chciał się ruszyć z miejsca, ponieważ jest nauczony, że po komendzie waruj ma pozostać w bezruchu. Spróbujcie wtedy przyjąć bardziej entuzjastyczny ton głosu i jeszcze bardziej zachęcić psa smakołykami. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. A jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i wcisnąć czerwony przycisk subskrybuj.